Lato to okres wakacyjnych podróży. Udajemy się do miejsc wypoczynku. Jeżeli panują tam warunki odpowiednie, aby przebywała tam również nasza papuga, to dlaczego nie mielibyśmy wziąć jej z sobą? W poprzednim filmie pokazywałem Państwu, jak papug nie należy przewozić. Dziś chciałem zapoznać z ogólnymi zasadami postępowania z papugą w podróży, aby ta nie była dla niej szczególnie uciążliwa i aby w dobrej kondycji mogła cieszyć się nowym miejscem. Podczas podróży musimy zapewnić papudze bezpieczeństwo i w miarę możliwie jak najbardziej komfortowe warunki podróżowania. Tutaj chciałem przedstawić Państwu kilka modeli transportówek, które są odpowiednie, jak i takie, które absolutnie nie nadają się do podróżowania dla papugi. Papug nie przewozi się w klatkach, w których na co dzień przebywają w swoich domach. Ta klatka, chociaż zwana transportową, również nie jest odpowiednia do przewożenia papug. Dlaczego? Przede wszystkim papuga będzie siedziała na żerdzi, a na nierównościach drogi podskakująca wraz z pojazdem klatka będzie powodowała konieczność utrzymywania przez nasze papugi równowagi. Będą one przytrzymywały się dziobami, a równowagę zachowywały trzepocząc skrzydłami. Jeżeli skrzydło dostanie się między pręty takiej klatki, grozi to obrażeniami, których na pewno chcielibyśmy uniknąć. Dlatego absolutnie tego rodzaju klatki, czy w ogóle jakiejkolwiek klatki w okresie podróżowania nie używamy. W sprzedaży jest wiele transportówek dedykowanych ptakom, które wykonane są z miękkich tkanin lub elastycznego tworzywa. Nie nadają się one absolutnie dla papug. Dlaczego? Przede wszystkim nudząca się w podróży papuga swoim bardzo silnym dziobem porozrywa te łączenia, które absolutnie nie wytrzymują naporu papuziego dzioba. Ponadto jest ona bardzo miękka, elastyczna. Jeżeli taka właśnie transportówka elastyczna ze znajdującym się w jej wnętrzu ptakiem zostanie uderzona na przykład przez ciężką walizkę, która podróżuje razem z nią w samochodzie, to naprawdę nie uchronimy naszej papugi przed poważnymi obrażeniami. Takie transportówki są odpowiednie tylko, aby przenosić nasze papugi na niewielkie odległości, bardzo krótko, na przykład z domu do woliery i tym podobne.
Na dłuższy czas nie powinna papuga w jej wnętrzu przebywać. Bardzo dobrym rozwiązaniem jest wykonanie, nawet samodzielnie, skrzynki, w której będziemy mogli transportować naszą papugę w samochodzie. Tutaj mamy dwie skrzynki transportowe produkcji rzemieślniczej, które nawet dla średnio zaawansowanego majsterkowicza są możliwe do samodzielnego wykonania, które zapewniają przebywającej wewnątrz papudze odpowiednią wentylację, a jednocześnie konstrukcja chroni ją przed ewentualnymi wydarzeniami, które mogą spotkać ją podczas podróży. Zdecydowanie bardziej polecam pręty pojedyncze, wykonane z odpowiedniej grubości drutu, tak aby papuga nie mogła go zniszczyć. Jest to lepsze rozwiązanie, aniżeli na przykład siatka. Jeśli już, to tak jak tutaj w tej transportówce, powinna być to siatka zgrzewana lub krepowana. Siatki plecione są absolutnie nieodpowiednie, dlatego że umożliwiają papugom wsadzenie pazura i zakleszczenie go. Drut użyty do wykonania tej siatki jest dość cienki, dlatego nadaje się ona wyłącznie do przewozu bardzo małych papug. W przypadku większych papug, posiadających silne, destrukcyjne dzioby, jak chociażby Aleksandretta czy Amazonki, niestety ta siatka jest zbyt delikatna. No i wreszcie zostały nam tutaj skrzynki transportowe, które są na pewno najtrudniejsze do zdobycia, jednocześnie najdroższe, ale są to skrzynki, które są najbardziej polecane i które zapewniają możliwie najwyższy stopień bezpieczeństwa naszym papugom podczas transportu. Są to specjalistyczne skrzynki wykonane z odpowiedniego materiału, które są dedykowane do przewozu ptaków. Bardzo ważne jest odpowiednie bezpieczne zamykanie, które uniemożliwia otworzenie skrzynki przez papugę od wewnątrz. Ponadto stosowane jest tutaj podwójne zabezpieczenie, także po otwarciu wieka transportówki papuga nie ma możliwości natychmiastowego wylecenia na zewnątrz i oddalenia się w siną dal. Skrzynkę transportową wybieramy zależnie od wielkości naszej papugi. Dla pojedynczych papug wielkości amazonki czy żako w zupełności wystarczy taka jak ta. W przypadku A R musi to być przynajmniej taka skrzynka transportowa, a jeśli mamy na przykład dwie duże ary, możemy zastosować taką skrzynkę piętrową, która umożliwia transport równocześnie dwóch dużych ar lub większej ilości mniejszych papug. Dodatkową zaletą tych skrzynek transportowych jest możliwość ich podziału wewnątrz, także dzięki odpowiednim przegrodom możemy przystosować skrzynkę do przewozu większej ilości papug. Zawsze powtarzam, że nie ma zbyt dużych klatek. Im większa, tym lepsza. Nie odnosi się to do skrzynek transportowych. Musimy zawsze pilnować, aby papuga mogła podróżować w odpowiedniej dla niej skrzynce transportowej. Nie może być zbyt duża, dlatego że podczas jazdy mogą zdarzyć się nieprzewidziane sytuacje, kiedy skrzynka podskoczy, Gwałtowny zakręt, hamowanie i papuga będzie przemieszczała się wewnątrz. Jeśli nie będzie to przestrzeń zbyt duża, ewentualne obrażenia papugi też będą ograniczone. Jeśli nie dysponujemy specjalną skrzynką transportową do przewozu papug, możemy wykorzystać popularne transportery dla psów czy kotów. Tu mamy dwa. Jeden znajdujący się praktycznie w każdym sklepie zoologicznym, a tu bardziej specjalistyczny, już posiadający atest jatowski, czyli taki, w którym możemy transportować zwierzęta podczas podróży lotniczych. Musimy uważać tylko, aby były to przedmioty wykonane z odpowiedniego materiału, który zapewni papugom bezpieczeństwo. Takie właśnie, ale niestety wykonane ze zbyt delikatnego tworzywa transportówki nadają się dla papug, ale pod warunkiem, że nie będą w nich zbyt długo. Papugi nudzące się, przewożone zbyt długo, mogą po prostu go zniszczyć. A o tym, jak przygotować transporter do podróży z papugą, opowiem w kolejnym filmie.